To jest ten czas, kiedy wyróżniani są najlepsi. Koniec roku to czas idealny na podsumowania, idealny także na podsumowania dokonań uczniów. Nie inaczej było w Piekarach Śląskich.
Mamy dużo tych młodych ludzi zdolnych. Dzisiaj właśnie, jak od wielu lat tradycyjnie wręczamy stypendia dla wybitnie uzdolnionej młodzieży w dziedzinie, powiedzmy, nauki, w dziedzinie artystycznej, w dziedzinie sportu. Tak więc cieszymy się, że możemy tak jak co roku wręczyć i docenić tych młodych ludzi, tak żeby także ich zdopingować, ich i kolegów do dalszej takiej, no powiedzmy, aktywnej i owocnej pracy.
A utalentowanej młodzieży w Piekarach jest sporo, nie tylko tej uczącej się w miejskich szkołach. Każdy, prócz dobrych wyników w nauce, pochwalić się może dokonaniami w innych dziedzinach.
Nauka jest tak naprawdę ważną częścią mojego życia i o ile języki traktuję jako pomoc w tym, co mogłabym robić, to najważniejsza jest dla mnie biologia i chemia w tym momencie.
Trzeba połączyć, żeby być też inteligentnym i żeby się właśnie wyszkolić tym, co się robi.
Stypendia za wybitne osiągnięcia sportowe i naukowe odebrało 14 piekarzan. Za wybitne osiągnięcia w nauce wyróżniono 8 uczniów, 2 za osiągnięcia artystyczne oraz 4 za osiągnięcia sportowe.
Z roku na rok wniosków mamy więcej, osiągnięcia są bardzo znaczące, także cieszymy się, że tej młodzieży przybywa. W bieżącym roku szkolnym mieliśmy aż 30 wniosków o to stypendium.